Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy możliwe jest osiągnięcie wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, a nawet dziewięćdziesięciu lat z dużą ilością energii i witalności? Dobra wiadomość jest taka, że tak, może to być bliżej, niż się wydaje. W tym materiale przedstawimy siedem specjalnych liści, które mogą znacznie poprawić Twoje zdrowie i pomóc Ci żyć znacznie dłużej, z dyspozycją i dobrym samopoczuciem. A jeśli naprawdę chcesz cieszyć się zdrowszą przyszłością, napisz w komentarzach „Wybieram bycie zdrowym”, ponieważ jest to sposób na zadeklarowanie swojego zaangażowania w długie i szczęśliwe życie. Zacznijmy od zrozumienia, dlaczego wiele osób osiąga zaawansowany wiek z taką energią. W większości przypadków jest to związane ze zrównoważonymi nawykami związanymi ze stylem życia, zwłaszcza jedzeniem. I tu właśnie pojawiają się liście, które zamierzamy dzisiaj zbadać. Są bogate w składniki odżywcze, witaminy i minerały, które według kilku badań sprzyjają długowieczności. Warto jednak pamiętać, że każdy organizm działa w inny sposób, dlatego ważne jest, aby znać korzyści płynące z każdego liścia, a także możliwe ograniczenia. Zawsze skonsultuj się z lekarzem przed wprowadzeniem głębszych zmian w diecie. Pierwszym liściem jest szpinak, przez wielu uważany za superfood. Dostarcza potężny zestaw witamin A, C, K i minerałów, takich jak żelazo, wapń i magnez. Ponadto zawiera cenne przeciwutleniacze, takie jak luteina i zeaksantyna, które działają głównie poprzez ochronę oczu i spowalnianie zwyrodnienia plamki żółtej i procesów zaćmy. Dla osób powyżej sześćdziesięciu roku życia jest to niezwykle ważne, ponieważ zdrowie oczu staje się coraz bardziej wrażliwe. Innym kluczowym punktem szpinaku jest jego wkład w zdrowie kości. Witamina K pomaga utrwalać wapń, zapobiegając osteoporozie i zapobiegając złamaniom. Jeśli martwisz się anemią, szpinak również pomaga, ponieważ zawiera żelazo, chociaż warto spożywać go razem z pokarmami bogatymi w witaminę C, cytryna, pomarańcza lub kiwi, aby poprawić wchłanianie. Szpinak można jeść na surowo w sałatkach, smażony, w zupach, ciastach czy omletach. Jeśli chcesz zamaskować lekką goryczkę, podsmaż ją szybko z czosnkiem i oliwą z oliwek lub zmiksuj z owocami w koktajlu na śniadanie, łącząc smak i praktyczność. Drugi liść to jarmuż. Wiele osób nie docenia tego liścia, ale jest to prawdziwa odżywcza potęga.
Naładowany błonnikiem, witaminami A, C, K i minerałami, takimi jak wapń i magnez, jarmuż działa kompleksowo w organizmie. Błonnik pomaga obniżyć poziom złego cholesterolu, L D L, i regulować ciśnienie krwi, zmniejszając ryzyko problemów z sercem. Korzyść ta jest jeszcze cenniejsza po sześćdziesięciu roku życia, kiedy należy zwrócić szczególną uwagę na serce. Jarmuż wzmacnia również kości dzięki wysokiej zawartości wapnia i witaminy K, zwalczając osteoporozę. Kolejną kwestią jest detoksykacja. Związki siarki obecne w jarmużu stymulują wątrobę do eliminacji toksyn, co przyczynia się do lepszego ogólnego funkcjonowania organizmu. Dla tych, którzy cierpią na zaparcia, błonnik zawarty w jarmużu bardzo pomaga w transporcie jelitowym. Można go spożywać na surowo w sałatkach, masując cytryną dla zmiękczenia, w zielonych sokach, smażony lub dodawany do zup. Warto też włożyć kapustę do omletów, placków, kisz, a nawet przygotować frytki, piec w piekarniku z oliwą z oliwek i przyprawami do smaku. Trzeci liść to sałata rzymska. Chociaż jest dobrze znany w sałatkach, wykracza daleko poza zwykły orzeźwiający składnik. Bogata w witaminy A, C, K, kwas foliowy, potas i fosfor sałata rzymska wspomaga trawienie, a nawet może działać lekko uspokajająco. Zawiera substancję zwaną laktucyną, która może pomóc zmniejszyć stres i zrelaksować ciało, promując lepszą jakość snu. Dla osób zmagających się z bezsennością naturalnym wsparciem może być łagodna herbata z sałaty rzymskiej. Oprócz dbania o część neurologiczną, liść ten jest również ważny dla zdrowia kości i zapobiegania chorobom przewlekłym, dzięki przeciwutleniaczom, które zwalczają wolne rodniki. Najlepiej spożywać go na surowo, w sałatkach lub kanapkach, ponieważ w ten sposób zachowuje większość składników odżywczych. Jeśli chcesz go podgrzać, użyj go na krótko w zupach lub bulionach. Pamiętaj jednak, długotrwałe gotowanie może obniżyć część jego wartości odżywczej. Teraz dochodzimy do czwartego liścia, rukwi wodnej, o pikantnym i orzeźwiającym smaku. Jest bogaty w witaminy A, C, K, a także minerały, takie jak żelazo, wapń, potas i jod.
Rukiew wodna ma właściwości odtruwające, pomagając wątrobie eliminować substancje, których organizm nie potrzebuje. Zawarte w nim przeciwutleniacze wspierają układ odpornościowy, który jest niezbędny wraz z wiekiem, a naturalne mechanizmy obronne mogą stać się bardziej kruche. Jod jest interesujący dla tarczycy, odpowiedzialnej za regulację metabolizmu i produkcję energii. Wapń i witamina K współpracują w utrzymaniu gęstości kości, zapobiegając osteoporozie. Istnieją również badania, które wskazują na możliwe korzyści przeciwnowotworowe dzięki glukozynolanom, związkom, które pomagają neutralizować toksyny i mogą hamować wzrost nieprawidłowych komórek. Surową rukiew wodną można spożywać w sałatkach, łącząc ją z owocami cytrusowymi, dodawać do zup pod koniec gotowania lub przygotowywać sosy i pasty do smarowania. Jeśli przeszkadza Ci cierpkość, wymieszaj z łagodniejszymi w smaku liśćmi, takimi jak szpinak lub sałata, oraz słodkimi owocami, aby to zrównoważyć. Przejdźmy do piątego liścia, rukoli. Znana z lekko gorzkiego i pikantnego smaku, rukola jest składnikiem, który wykracza poza zwykłe sałatki. Zawiera witaminy A, C, K i minerały, takie jak wapń, żelazo i potas, a także związki siarki, glukozynolany, związane z zapobieganiem niektórym rodzajom raka. Ponieważ zawiera przeciwutleniacze, rukola chroni również komórki przed uszkodzeniem i pomaga w zdrowiu oczu, utrzymując siatkówkę w dobrym stanie. Jego błonnik korzystnie wpływa na układ trawienny, a także pomaga kontrolować poziom cholesterolu. Można go spożywać na surowo w sałatkach, na pizzy, umieszczonej po piekarniku w celu zachowania składników odżywczych, w sosach pesto, a nawet w wrapach. Jeśli chcesz zmiękczyć uderzający smak, połącz go z owocami, takimi jak mango, jabłko lub winogrono, lub dodaj orzechy i sery, aby stworzyć pyszną równowagę. Szósty liść to bazylia, słynąca ze swojego specyficznego aromatu i smaku, które nadają szczególny charakter sosom i daniom z makaronu. Ale bazylia służy nie tylko do ozdabiania przepisów, ma właściwości przeciwzapalne i przeciwutleniające, które zwalczają wolne rodniki, przyczyniając się do zmniejszenia ryzyka chorób związanych ze starzeniem się.
Jest bogaty w witaminy K, A, C oraz minerały, takie jak mangan, magnez i potas. Ponadto jego aromat może działać uspokajająco, przyczyniając się do zmniejszenia uczucia stresu. Istnieją badania, które łączą bazylię z poprawą pamięci i koncentracji, co jest cenne w podeszłym wieku. Spożycie może być świeże w sałatkach, w postaci pesto, w zupach lub jako przyprawa do mięs i warzyw. Warto również zrobić aromatyzowane oliwy z oliwek. Wystarczy włożyć liście bazylii do oliwy z oliwek z pierwszego tłoczenia i odstawić na kilka dni, nadając potrawom więcej smaku. Wreszcie siódmy liść to boćwina, często zapominana na półce z owocami i warzywami. Ma kolorowe łodygi, które mogą być białe, żółte lub czerwone i zielone liście bogate w magnez, potas, żelazo i mangan. Ta kombinacja odżywia organizm i sprzyja szeregowi funkcji życiowych, takich jak regulacja ciśnienia krwi i transport tlenu we krwi, pomagając zapobiegać anemii. Boćwina dostarcza również witaminę K, która jest niezbędna dla zdrowia kości, oraz przeciwutleniacze, takie jak luteina i zeaksantyna, które chronią przed zwyrodnieniem plamki żółtej. Dla tych, którzy chcą poprawić pracę jelit, boćwina przynosi duże ilości błonnika. Można go spożywać smażonego, gotowanego na parze, w zupach, ciastach, quiche, a nawet na surowo w sałatkach, jeśli chcesz cieszyć się intensywniejszym smakiem w małych porcjach. Aby zmniejszyć gorycz, szybko ugotuj na parze lub podsmaż z czosnkiem i cytryną. Generalną wskazówką jest dokładne umycie wszystkich liści przed spożyciem, aby usunąć brud i ewentualne mikroorganizmy. A zawsze, gdy chcesz wprowadzić znaczące zmiany w swojej diecie, porozmawiaj ze specjalistą do spraw zdrowia lub żywienia, ponieważ każdy organizm ma określone cechy. Zainspiruj się również populacjami żyjącymi w regionach o większej koncentracji stulatków, tak zwanych niebieskich strefach. W tych regionach regularne spożywanie liści i warzyw jawi się jako jeden z filarów osiągnięcia zdrowej długowieczności. Jeśli dotarłeś tak daleko, gratulacje! To pokazuje, że są zaangażowani w zdobywanie wiedzy na temat jakości życia. Napisz w komentarzach „Wybieram bycie zdrowym”, aby wzmocnić tę decyzję. Im bardziej dzielimy się tą wiedzą, tym więcej osób może cieszyć się korzyściami płynącymi z diety opartej na naturalnych składnikach. Przekaż te informacje rodzinie i przyjaciołom, aby każdy mógł żyć z lepszym usposobieniem i dobrym samopoczuciem.
Pamiętaj, że wiek chronologiczny jest tylko wskaźnikiem. Sposób, w jaki żyjesz na co dzień, sposób, w jaki dbasz o swój umysł i ciało, ma ogromny wpływ na jakość starzenia się. Zainwestuj w dobre nawyki, utrzymuj lekką rutynę ćwiczeń, wykonuj czynności, które generują radość i oczywiście umieść te siedem arkuszy na biurku, kiedy tylko jest to możliwe. Każdy szczegół ma znaczenie, aby budować przyszłość pełną energii i szczęśliwych chwil. Aby uzupełnić swoją naukę, warto kontynuować badania i zagłębiać się w szczegóły. Istnieje wiele badań, książek i treści, które mogą jeszcze bardziej poszerzyć Twoją wiedzę na temat zdrowia i długowieczności. W końcu pielęgnacja i profilaktyka nigdy nie są zbyt wiele. W ten sposób będziesz coraz bardziej przygotowany do cieszenia się każdą fazą życia ze spokojem, radością i chęcią. Zadbaj o siebie, szanuj swój rytm, a przede wszystkim pamiętaj, że każdy zdrowy wybór, którego dokonasz dzisiaj, bezpośrednio wpływa na Twoje samopoczucie w przyszłości. Bardzo dziękuję za wytrwanie do końca. Bądź na bieżąco z informacjami, stosuj w praktyce to, czego się nauczyłeś i pozostań niewzruszony w decyzji, aby żyć zdrowiej każdego dnia. Bądźmy sami, dbajcie o siebie i cieszcie się dobrodziejstwami, jakie oferuje nam natura, bo droga do długiego i szczęśliwego życia może wiodła dosłownie w zieleni, którą kładziemy na talerzu. Do zobaczenia następnym razem.